Jak inne osoby są. So, to jest fizyczne. Później wiem, a ja jestem nerwus, kucharze też są nerwus. He? Troszkę dużo czas, nie bardzo dobrze, jest dobrze. Może akceptuję 100% więcej lepsze latem.
Mhm. Ostatnim razem.
Ostatnim razem 100%. So, to jest bardzo dobrze. To małej Magdalena. W prezentacji bardzo dobrze było. Jak mówi, jest bardzo dobrze. Daniel troszkę dużo produktów. Mama? Mama jak Alzheimer. Prawda. Bardzo nerwus było. Ursula, moment. Biały teraz mam lepszy kolor. He? I Ania pierwszy jest normalne, pierwszy jest trudno, a później jest koniec. Wow, he? To jest... He? Jakim... Nie mam wszystko, nie wiem to. A warzywa to Jola.
Jolo. Nie, nie, Kasia warzywa.
A po kolei potrawy czy te?
Nie.
To, cauliflower.
Kalafior czy Kasia.
Kasia.
Woda gotuje dużo i nie daj produkt. He? Sos jest pierwszy koniec i warzywa jest półsurowe. He? So, teraz na zdjęcie jest bardzo ładnie robi. He? I na ryb da troszkę garnitura. He? Cały kolor jedno. I tutaj to jest na poszt. Tutaj na środku jest na kucharze. He? Na sos nie daj na to. He? Daj inne dekoracje. So, teraz jest koniec na nerwus. He? I teraz może daj pytanie i wszystko. He? Jestem powolny, happy.
Szczęśliwy.
Jak zadowolony, jak było dzisiaj.
Zadowolony.
To jest, jak my mówi, 100% lepsze jak na ostatni poprzednie.
Poprzednie.
He? So, i teraz z powrotem na szkolenia i robi sam. He? Troszkę inne produkty, troszkę jest nauczone, to są nasz future.
Przyszłość.
He?
Uczniowie to nasza przyszłość.
So. I to jest na restauracyjnej. Mamy idę na restauracyjny. To wszyscy jestem, są troszkę więcej kilo, dlaczego mamy idę więcej na restauracyjne, he? To jest jedzenie, ne? I mam dobrze kucharze, mam dobrze jedzenie, ne? No, dziękuję.